A dzień dobry. Właśnie przestał deszcz padać. A to pogoda. A chcę wam powiedzieć, widzieliście ten film? Jutro idę do gazety porannej. Puszczam ogłoszenie, że chcę wynająć kawalerkę. I to właśnie zrobię. Widzieliście, co on ze mną wyrabia. On powiedział, że będzie teraz nagrywał, on nic nie nagrywa. I po prostu opuszczę ten teren jego. Zabytek. W sądzie broniłem go całe te, żeby nic, a on tak kurwa się znęca nade mną. No, byłem dzisiaj w opiece. Pytało się opieka, jak ze sprawą. No powiedziałem, że... Ale już on już znów zaczyna od samego rana. Już nachodzi mu. To właśnie chcę dla was powiedzieć. Zakończenie będzie tutaj. Wszystko po prostu zabiorę i wyprowadzę się. I wynajmę. A motylek. A widzicie? Letni. Chce się pozbyć mnie? Ja nie będę codziennie wysłuchiwał. Był spokój od poniedziałku. A dzisiaj od samego rana. Tak właśnie mu nachodzi. Mu po prostu. No, nie szuka. Nic nie robi z sobą. Nie szuka papierów. Cały te jeden Opel stoi, będzie stał. Passat stoi. No, będzie stał. I niczego nie będzie miał. No i po prostu to wam chcę powiedzieć. Chce się pozbyć mnie, to się pozbędzie. Wynajmę sobie mieszkanie i będę miał spokój, cisza, kultura.